Hej, mam na imię Karolina i w tym materiale opowiem Wam o tym, czym jest ciąg liczbowy. Tutaj mamy na samym początku taką krótką definicję, że jest to funkcja określona na zbiorze liczb naturalnych dodatnich, czyli od jedynki i tak dalej, 1, 2, 3 i tak dalej, o wartościach w zbiorze liczb rzeczywistych, czyli z funkcjami my już mieliśmy do czynienia. Funkcje to były funkcje rzeczywiste, czyli te funkcje wszystkie, które zapisywaliśmy jako f od x, no to były ze zbioru liczb rzeczywistych, zbiór liczb rzeczywistych, czyli jak my rysowaliśmy wykres takiej funkcji, to zaznaczaliśmy kilka punktów i potem je łączyliśmy. Łączyliśmy je dlatego, bo interesowały nas też te wszystkie punkty, które były pomiędzy tymi, które my zaznaczyliśmy, czyli wszystkie, cała oś x nas interesowała. No a tutaj interesuje nas tylko, tak jak powiedziałam, 1, 2, 3, 4 i tak dalej, i tak dalej, aż do nieskończoności, chyba że mamy ciąg skończony. Ciąg skończony, czyli taki, który ma określoną liczbę wyrazów. No i co my możemy powiedzieć o tych ciągach? No spójrzmy może najpierw na przykłady. Mamy ciąg an 2n minus 3, ciąg bn n kwadrat minus 1 i ciąg cn minus 1 przez n. No i to wszystko my tak naprawdę znamy z takich postaci z x-em, czyli kiedy mieliśmy na przykład f od x równe 2x minus 3 i to była jakaś funkcja liniowa, no i ona po prostu była jakąś prostą kreską. No i zobaczmy na wykres tego ciągu. Mamy tutaj kropkę jedną przy jedynce, przy dwójce tu powyżej na jedynce. Mamy dalej punkt 3, 3, o ile dobrze jest zaznaczony, punkt 4, 5, punkt 5, 7 i tak dalej, i tak dalej. I są to tylko i wyłącznie takie kropki, nic nie łączymy, ale gdyby to były xy, to oczywiście to byłoby przeciągnięte wszystko przez te kropki, tylko że z racji, że to jest ciąg, to nas interesują tylko te punkty, a nie wszystko, co jest pomiędzy nimi. No i tak samo mamy ciąg bn o wzorze n kwadrat minus 1, no a my znamy taką funkcję na przykład x kwadrat minus 1, czyli funkcję kwadratową. No i zobaczmy, jak wygląda fragment tego ciągu. Tu mamy jakieś kropki zaznaczone, no ale jak my przeciągniemy przez te kropki jakąś linię, no to widzimy, że to jest fragment paraboli, czyli dokładnie funkcja kwadratowa, czyli te nasze ciągi to tak naprawdę są funkcje, ale o trochę zawężonej, o trochę bardziej ubogiej dziedzinie. No ale to też jest potrzebne wszystko w rzeczywistości. No dobrze, no ale przejdźmy, jeszcze mamy ciąg Cn minus 1 przez n, czyli ciąg, który byłby podobny do funkcji minus 1 przez x, która wyglądała właśnie tak tutaj. Jest taka hiperbola i po drugiej stronie, ale że nasza dziedzina to liczby naturalne dodatnie, czyli wszystko jest po prawej stronie i to są tylko te punkciki czarne, które tutaj zaznaczyłam. No dobrze, no to już widzimy, że jest jakaś odpowiedniość między tymi funkcjami, które kiedyś poznawaliśmy, a między naszymi ciągami liczbowymi, tylko że dziedzina jest trochę zawężona. Dlaczego ja o tym mówię? Dlaczego mówię o tym podobieństwie? Dlatego, bo często zauważyłam, że kiedy człowiek przychodzi, w życiu człowieka przychodzi ten moment, kiedy musi nauczyć się, czy dowiedzieć się czegoś o ciągu liczbowym, to od razu zamyka się na wszystko i myśli, że to jest zupełnie coś innego, coś strasznego, coś okropnego, a to tak naprawdę jest to, co my poznaliśmy i z czym sobie bez problemu radziliśmy, tylko że trochę bardziej jakby z zawężoną dziedziną, czyli trochę mniej jest tych elementów. No i co jest jeszcze ważne? No, w różnych funkcjach, w różnych, no chociażby równaniach wyznaczaliśmy dziedzinę i sprawdzaliśmy wszystko z tą dziedziną. Tak samo tutaj będziemy musieli sprawdzać wszystko z dziedziną, gdzie dziedzina to zbiór liczb naturalnych dodatnich, czyli tu akurat no, można sobie wbić od razu do głowy, że jeżeli wyjdzie nam, że n równa się 1 druga, no to raczej to nie jest liczba naturalna. Albo jak n wyjdzie nam równe minus 7, no to to nie jest liczba też naturalna, tak? Czyli liczba ujemna, liczba całkowita, a nie naturalna. No ale jeżeli AN, BN, CN wyjdą nam jako liczby minus 5, minus 1 druga, 7 ósmych, to jest dobrze, dlatego, bo to są wartości, a wartości to zbiór liczb rzeczywistych. Czyli inaczej, my możemy te n tutaj utożsamiać z argumentami funkcji, a AN, BN, CN możemy utożsamiać z wartościami funkcji. Czyli no to tak naprawdę jest to samo, tylko że to inaczej się nazywa w ciągu, żeby zaznaczyć, że to jest właśnie ciąg i że tu na pewno będzie chodziło o te liczby naturalne dodatnie. No to może przejdźmy po prostu do zadania pierwszego i zobaczmy, jak to wszystko się dzieje, co tu się liczy, co tu się robi. Czyli mamy tu znaleźć A1, A2, AN plus 1, gdy AN jest dany takim wzorem, czyli analogiczne zadanie mogłoby być znajdź f od 1 czy f od 3 i tak dalej, gdy f od x dane byłoby jakimś tam wzorem. No ale tu mamy ciągi, przerzucamy się już powoli na ciągi, ale pamiętamy o tym, że jest jakaś odpowiedniość między naszymi funkcjami, bo tak jak jest w dziedzinie, ciąg to też funkcja. No dobrze, no to znajdujemy wyraz pierwszy, czyli A1. No i zobaczmy.
Wyraz, czy wzór ciągu jest określony w taki sposób. A z indeksem n równa się 2 razy n plus 3. Czyli tutaj nie piszemy argumentów w nawiasie, tylko piszemy argument w takim indeksie dolnym. Czyli kiedy mamy a1, to oznacza, że w miejsce n wstawiamy jedynkę, czyli mamy 2 razy n, czyli u nas 2 razy 1 plus 3 równa się 2 plus 3 równa się 5. No to dalej. A3. No to będzie 2 razy już 3 plus 3 równa się 2 razy 3 to jest 6 plus 3 równa się 9 i został nam jeszcze 1, a n plus 1. A n plus 1 to będzie 2 razy i to, co było w miejsce n, wstawiamy to, co mamy teraz w indeksie, czyli całe n plus 1, więc wszystkie działania, które działały na n, czyli to mnożenie przez 2 działa też na całe n plus 1, nie tylko na n, ale też na to plus 1. No i dalej plus 3, a to się równa 2n plus 2 plus 3 równa się 2n plus 5. No dobrze, no czyli znajdowanie jakichś wyrazów myślę, że nie jest jakoś ciężkie, więc możemy przejść do kolejnego zadania, żeby jeszcze bardziej zapoznać się z ciągami liczbowymi. Teraz mamy takie zadanie, w którym pytaniem jest, czy 10 jest wyrazem ciągu an równa się n kwadrat minus 6n plus 3. No i ten ciąg przypomina nam funkcję kwadratową, więc pewnie będziemy musieli trochę skorzystać z tych metod, z których korzystaliśmy, kiedy rozwiązywaliśmy różne czy równania kwadratowe, czy szukaliśmy na przykład pierwiastków kwadratowych, więc to też nie powinno być trudne, skoro widzimy, że mamy jakąś odpowiedniość. No ale jeszcze zastanówmy się, co my tak naprawdę mamy tutaj znaleźć. Mamy pytanie, czy dziesiątka jest wyrazem ciągu. Czyli nie, czy 10 jest jakimś argumentem ciągu, no bo my, kiedy nie mamy określonej jakby konkretnej dziedziny ciągu, czyli że nie mamy jej zawężonej do konkretnych liczb, to my przyjmujemy, że ta dziedzina to jest cały zbiór liczb naturalnych dodatnich, czyli dziesiątka też siedzi w tym zbiorze. Czyli nasze pytanie odnosi się do tego, czyli inaczej, gdyby pytanie brzmiało, czy 10 jest jakąś wartością, którą przyjmuje jakaś funkcja, to tak samo tutaj, czy 10 jest wyrazem tego ciągu, czyli czy 10 jest wartością, którą przyjmuje ten ciąg. Czyli inaczej, czy dla jakiegoś n, czyli czy istnieje takie n, że an jest równe 10 i dobrze jakbyśmy to n znaleźli. No to co robimy? Chcemy znaleźć, czy 10 jest równe n kwadrat minus 6n plus 3.
No to tak jak mówiłam, korzystamy z metod funkcji kwadratowej, czyli mamy n kwadrat minus 6n plus 3 i minus 10 to będzie minus 7 i to ma być równe 0. No to skoro metody funkcji kwadratowej, no tu się zmieniło tylko to, że inaczej nazwaliśmy x, nazwaliśmy go jako n. No ale no to po prostu liczymy deltę, czyli mamy 6 razy 6, 36, minus 2 minusy dadzą plus, 4 razy 7, czyli 28. No a to daje nam w sumie 64. Czyli możemy policzyć pierwiastek z delty, a pierwiastek z delty to będzie po prostu 8. No i znowu metodami funkcji kwadratowej wyznaczymy pierwiastki, które teraz nazywają się n1 i n2, czyli to będzie minus b, czyli minus minus 6, czyli plus 6, plus minus pierwiastek z delty, czyli 8 przez 2 razy 1, czyli przez 2. 6 plus 8 daje nam w sumie 14 na 2 to jest 7. 6 minus 8 daje nam minus 2 na 2 to jest minus 1. No i co teraz? Teraz najważniejszy moment, bo gdyby to była funkcja kwadratowa, już byśmy skończyli i mówimy, aha, dobrze, mamy siódemkę, mamy minus jedynkę. No ale teraz tak, my wiemy, że my musimy sprawdzić to, co nam wyszło z dziedziną funkcji, z dziedziną naszego ciągu. No i minus 1 nie należy do dziedziny, dlatego, bo jest liczbą ujemną, jest liczbą nienaturalną. A siódemka jest liczbą naturalną, należy do dziedziny, więc powinno być tak, że A7 daje nam 10. Oczywiście możemy też to sprawdzić, czyli policzmy sobie A7, czyli mamy 7 do kwadratu 49 minus 6 razy 7 42 plus 3, to daje nam 7 plus 3, czyli 10. Czyli udało nam się to wszystko znaleźć i jeszcze raz pamiętamy, że na końcu musimy wziąć pod uwagę dziedzinę, że to mają być liczby naturalne dodatnie. No i możemy przejść do ostatniego zadania, w którym mamy wskazać wyrazy ciągu n kwadrat minus 13n plus 130, które są mniejsze od 100, czyli inaczej takie n, dla których an jest mniejsze od 100, czyli takie wyrazy, które są mniejsze od 100, inaczej możemy po prostu powiedzieć te argumenty, czyli te n, dla których wartości są mniejsze od 100, czyli inaczej an mniejsze od 100, czyli an u nas przedstawia się wzorem n kwadrat minus 13n plus 130 i to ma być mniejsze od 100. No to przerzucamy 100 na jedną stronę i mamy n kwadrat minus 13n, 130 minus 100 to jest plus 30 i to ma być mniejsze od zera. No i znowu funkcja kwadratowa, więc liczymy deltę.
Delta u nas to będzie 13 do kwadratu to jest 169 minus 4 razy 30 i razy 1 to daje nam 120. 169 minus 120 to 49, czyli pierwiastek z delty to jest po prostu 7. Czyli mamy znowu n1 i n2. To jest minus b, czyli 13, plus minus pierwiastek z delty, czyli 7 przez 2 razy a, czyli przez 2 razy 1, czyli przez 2. No a to będzie 13 plus 7 to jest 20 przez 2 to będzie 10 i 13 minus 7 to jest 6 na 2 to 3, czyli znaleźliśmy takie dwa pierwiastki. No ale co dalej? Skoro to jest nierówność, no to zaznaczamy na osi, zaznaczamy trójkę, zaznaczamy dziesiątkę, no i wiemy, że funkcja kwadratowa normalnie by wyglądała tak. I interesowałoby nas to, co jest poniżej. Ale z racji, a i jeszcze tu zaznaczmy te nasze kropki otwarte, skoro to jest nierówność ostra. Ale z racji, że my jesteśmy przy temacie ciągów, czyli nasza dziedzina to są liczby naturalne dodatnie, to nas nie interesują wszystkie liczby, które są od trójki do dziesiątki, tylko interesują nas wszystkie liczby naturalne, które są większe od trójki, a mniejsze od dziesiątki. Czyli co po kolei? N należy do zbioru. 3 widać, że nie należy, no ale następna jest czwórka, no i ona należy i dla niej to wszystko jest spełnione, że widać, że wartość jest mniejsza od zera. Dalej mamy piątkę, szóstkę, siódemkę, ósemkę, aż do dziewiątki, czyli mamy 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Czyli w taki sposób właśnie podajemy rozwiązanie nierówności przy ciągach, czyli podajemy konkretne liczby, a nie jakiś przedział. No i wydaje mi się, że tyle. Czyli jeszcze raz, sprowadziliśmy naszą nierówność do nierówności z zerem i bez problemu ją rozwiązaliśmy metodami funkcji kwadratowej i tu otrzymaliśmy właśnie takie rozwiązanie. Też wzięliśmy pod uwagę dziedzinę, czyli zbiór liczb naturalnych dodatnich, czyli interesowały nas wszystkie liczby naturalne większe od 3 i mniejsze od 10, czyli właśnie wszystkie po kolei wypisaliśmy. No i mam nadzieję, że już pojęcie ciągu nie będzie aż tak straszne i że dacie sobie jakoś z tym wszystkim radę. Dziękuję bardzo.